Z tej strony Tomdiego, a dzisiaj zagram sobie w Shadow Tactics Blade of the Shogun. Jest to pierwszy R T S-ik. Tak? Chyba to jest R T S. Nawet nie wiem, jak, w jakiej kategorii to jest gra, ale zaczynajmy, na pewno będzie ciekawie. Z niektórych umiejętności można korzystać, ukrywając się za osłonami lub stosować je na przeciwnikach znajdujących się za przeszkodami. Dobrze wiedzieć. No wczytuj się, wczytuj. Kontynuuj. Samo się kliknęło samo.
Japan, early Edo period.
Nothing personal.
Dlaczego się pauza włączyła?
Just can't have you warn the others up there.
Tego nie wiem.
Looks like a whole nest of guards. Would have thought this might actually get challenging.
Na pewno będzie.
Not much happening here. I'll keep my head down, just in case.
Dobry pomysł.
Barricades everywhere. Bet they're preparing for the Shogun's next attack. First order is to reach that gate. Should be a good warm-up for the real mission. Climb won't be a problem. Better hurry though. The Shogun will start his attack soon.
No, jasne. Ale więc ruszajmy. Hopsnij mnie tutaj.
Move like water. I'm going in.
Tutaj pyk. Ła, to tak aż. Yy, pyk. Tu na dół.
Hmm. No straight path.
A, to muszę po kolei klikać, dobra. To lecisz aż tutaj.
Six months of this.
Albo aha, czyli musisz zejść najpierw.
Have to take a shortcut.
Doesn't matter. No shogunate
Dobra, pyk. Ciśnij B, otworzyć dziennik misji. No jasne, zamknij mi to.
scum will ever set foot in this castle.
Quiet.
Hops.
No.
Padło. O, i ten przylazł. Hałas to, ale dużo zobaczysz, nie? Pyk, chodź tutaj. Obróć widok, przytrzymaj lewy alt, ale zobaczmy. O, tak też jest dobrze. W tym wypadku.
Move like water.
Have to improvise.
No jest. Tutaj. Ubierz to. No fajnie. F pięć, F osiem wczytaj. Licznik.
Quiet.
Ten licznik będzie ciekawy. Domyślny widok, wracamy na tu. Podejdź mi tutaj. Zeskocz. Oczywiście.
Stay out of sight.
Podnieś go i go odłóż tutaj.
Move like yeah.
Tu go nie będzie widać. Kliknijcie spacja, nawet jej nie kliknąłem, a sam kucnął.
The Shogunate army will attack soon. We will face them with honor!
Po prostu wie, co robić, nie?
No noise.
No noise. No w sumie no noise. Tam nie wolno wejść. Tutaj przejdź mi.
Ugh.
Podświetlenie H.
They starve to death.
Okej.
Bad way to go.
No, paskudna śmierć, umrzeć z głodu. Kontrolem zbierz mi to. I co? Hayato użyj swojego ninjato do cichej, szybkiej eliminacji przeciwników. A i szybkie usunięcie przeciwnika. Y ogłuszenie. Kontrol. Okej, żeby podniósł ciało. Ale my go się... A, to jest A, nie Y.
Ninjutsu.
Kontrolek, żeby go podnieść od razu.
<sighs> Personal.
Go tu położymy. Położę go? Czy nie? Kontrolek.
Quiet.
Pyk na górę. Tamtych sobie ominiemy strażników. Tutaj tędy. Kurde. Ech, że nie może, że muszę przestawić przesuwanie.
Be careful what you
Tutaj. Pyk.
I'm going in.
Dobra, tu chodź. Tylko biegiem.
Move like water.
Na dół. Hmm. Przesuń. Szybki zapis. A, po co? No, przynajmniej na razie po co nam szybki zapis, nie? Okej. No zobaczmy. Ty masz takie pole, nie? To jest studnia, żeby cię ukryć w razie czego.
I could sneak past this one, or take him out. Quietly.
Yy...
Quiet.
Nie, nie będziemy go zabijać, nie ma sensu. Po cichutku sobie przejdziemy tutaj.
Don't mind me. Just passing through.
Pyk. No już wiem, że przykucnięcie to jest spacja, co to jest?
Aha.
Move like water. Gates blocked. Walls too high. Guess I'll have to take a detour.
Owszem, pewnie będziesz musiał. O, mamy kamycyk. A ja to może rzucać kamieniami, by odwrócić uwagę przeciwników. Wybierz D. Dobra, pominijmy to.
They're too close together to take them out. Better use a distraction.
No, tutaj masz, tyk.
Strange something.
Tu się przesuniemy. Przejdziemy sobie po cichutku. Wy się tam nie gapicie. Dobra, mogę powoli tu przejść.
No noise.
Hop. Jak no noise, hopsaj na dół. Tutaj. Kontrolkiem sobie to ładnie zbierzemy.
This one's shut too. I'm running out of options here. Damn, the offense has started.
Ale zaraz.
I have to get inside somehow.
Forward, men! For the Shogun! Ah!
Za szczególna.
Damn you! You, you have nowhere to run! Show yourself!
Hey, samurai. Always get themselves killed. Hate to admit it, but he's my best chance. Better help him.
No. I tak zaczynam współpracować z samurajem.
Using shuriken. Right.
Chwilę, najpierw zbierzemy to. Teraz użyjemy... Dobrze wiem, jak to użyć. Zamknij.
They're far enough apart. If I use the shuriken, no one will hear until it's too late.
Shurikena. Teraz mi to zbierz.
Mine.
I go schowaj tutaj.
Moving. Oh.
Oh. Dobra, teraz można pyknąć szybki zapis. Hmm.
Shuriken ready.
Sięgniesz mi go tu.
Got you.
Teraz tak.
Close one.
Dobra, pykaj tu mi na górę. Ładnie. Hops po skokach. Szybciej.
Got it.
Zeskocz.
On the move.
I rusz mi to. Kontrolę. Pociechanie.
I noticed your involvement just now. Tell me your name so I can thank you properly.
Mind if you let me inside first? I like being thanked in person.
Very well. I will repay my debt at once by opening the gate for you.
Oho, ho. Owszem. Dobra, no to klikamy sobie trzy.
Glory awaits us.
Bierz postać mouse R.
My men are dead.
I wejdź mi tu.
I will join them soon if I do not proceed carefully.
Przeszel. No. Tak, zauważyłem, że nie żyją. Przypadkiem. Tak, wiem.
I should lure them toward Perhaps my sake will be adequate bait.
Przypadkiem leżą martwi o tutaj. Coś pisał? Przyjaciel. A, samuraj. Przeciwnik. Ciekawe kategoryzowanie rzeczy.
I will be there at once.
Ale dobra.
A lure.
D i to chyba pykniemy sobie tu.
I must use my katana.
Teraz A.
Have a drink.
Sakę. Przydałaby mi się łyżeczka.
Irresistible.
Ciup. Już ci się do niczego nie przyda.
Death has come.
Yy, z kontrolem grzecznie tutaj podejdź mi i złap to. W ogóle tam mógłbym pójść i oleć chyba jego, ale nie idziemy tam.
Three opponents close together.
Dobrze.
I shall use Kazakiri to defeat them all at once.
Podejdź po cichutku tu.
Hmm.
Już sobie pykniemy, żeby to zrobił ładnie.
That cannon. Perhaps I can make use of it.
O, ciachu, ciachu.
It is done.
Oczywiście super osiągnięcie. Dobra. Bum, brama rozwalona.
My thanks again for your assistance. I am Oshiro Mugen. And you are?
Hayato, from the Iga region.
Iga, I see. There were rumors that our shogun had hired a shinobi. Tell me, what is your mission?
Mm, pewnie nic przyjemnego dla nas, ale i tak to zrobimy.
I have to open the Yagura Mon.
The main gate? Preposterous! It is heavily fortified.
Not from the inside. One barrel of gunpowder will do the trick. Just have to get it in position.
Mhm. Jeszcze przy okazji powyminąć
A daunting task. Very well. I shall accompany you.
That's kind of you.
tył
But I work alone.
strażników.
I will not hear of it. Together we will succeed where we both failed alone.
I didn't. But as you wish. We have to be quiet, or we won't get far.
All right, Hayato of Iga. We shall do this your way.
Okej. Dobra. Wydrap się tutaj. Na razie nie. Zbierzemy sobie jeszcze tylko ten zwój. I to by było na tyle. Zobaczymy się w kolejnym odcinku. Żegnam was. I co? Dla was Tomdiego. Hej, trzymajcie się.